Opowieść o misiu, który słuchał. Wieczór w pokoju Eli był szary i spokojny, jak puszysty obłok przed snem. Dziewczynka leżała na miękkim dywanie, z twarzą wtuloną w poduszkę w kształcie gwiazdy. Noc zaglądała już przez okno, cicho i nieśmiało, jakby sama też miała zły dzień. Lampka na szafce świeciła ciepło, rzucając złote plamki na ścianę. Tuż obok, między książkami i słoikiem z guzikami, siedział miś, ten najważniejszy, w żółtym szaliku z przyszytym uchem. Miał na imię Puszek. Miś nie mówił nic, jak zawsze, ale patrzył bardzo uważnie. Ela westchnęła. Dziś było trudne, powiedziała w końcu cicho. Miś milczał, ale jakoś tak czuło się, że słucha. Naprawdę słucha. W szkole Ula powiedziała, że nie chce już ze mną siedzieć. Powiedziała, że teraz woli Asię, bo ona lepiej koloruje i zawsze ma brokat. To nie tak, że się pokłóciłyśmy, ale po prostu powiedziała to przy wszystkich, tak zwyczajnie, jakby to nic nie znaczyło. A dla mnie to znaczyło wszystko, bo zawsze byłyśmy najlepszymi przyjaciółkami, a teraz nagle już nie. Ja nie wiedziałam, co powiedzieć. Udawałam, że mi to nie przeszkadza i usiadłam sama. Gapiłam się w okno, jakbym coś oglądała, ale tam nie było nic, tylko ogrodnik grabiący liście. Ela pokręciła głową. W środku byłam jak pęknięty balonik. Nie taki, który wybucha, tylko taki, który cichutko traci powietrze i robi się coraz bardziej sflaczały. Miś nadal nic nie mówił, ale patrzył, tak jakby wszystko rozumiał. Potem pani zapytała mnie o zadanie. I choć wiedziałam, że chodzi o pszczoły, to słowa mi uciekły. Wszyscy patrzyli, a ja chciałam zwinąć się w małą kulkę i zniknąć. Ela ukryła twarz w poduszce. I jeszcze mama powiedziała, że jestem dziś naburmuszona, ale ja nie byłam zła, tylko zmęczona byciem dzielną. Cały dzień. Ela westchnęła i spojrzała w sufit, jakby chciała tam znaleźć odpowiedź. Bo czasem tak bardzo się staram, żeby wszystko było dobrze, żeby nie płakać w szkole, żeby nie narzekać, żeby nie przeszkadzać. A potem wieczorem mam wrażenie, że w środku jestem pełna po brzegi. Zamilkła na moment, a potem dodała ciszej. Chciałabym, żeby ktoś po prostu zauważył, że coś jest nie tak. Żeby nie trzeba było mówić, jest mi smutno, tylko żeby ktoś sam usiadł obok i zapytał, chcesz, żebym cię wysłuchał? W pokoju zrobiło się cicho. Naprawdę cicho.
Ela podniosła głowę i spojrzała na misia. Wiesz, Puszku, bo czasem nie trzeba odpowiedzi, ani mądrych słów, tylko kogoś, kto usiądzie blisko i po prostu będzie. Miś jak zawsze nie odpowiedział, ale właśnie to było najważniejsze. Ela sięgnęła po niego i posadziła obok siebie. I wtedy coś się wydarzyło. Nic wielkiego, nic magicznego, ale bardzo ważnego. Miś sam lekko przechylił się w jej ramionach, jakby chciał powiedzieć: słyszę cię i nigdzie się nie wybieram. Ela położyła się do łóżka i przykryła kołdrą aż po uszy. Trzymała Puszka blisko siebie. Przytuliła go mocno. Dziękuję, że jesteś. Miś jak zawsze nie odpowiedział, ale w tej chwili był ważniejszy niż tysiąc słów, bo był i słuchał, i to wystarczyło. Zasubskrybujcie nasz kanał, by nie przeoczyć kolejnych ciepłych opowieści.